Nagranie z treningu Wojciecha Szczęsnego, pokazujące jego ciężką pracę i zaangażowanie, zyskało ogromną popularność wśród kibiców FC Barcelona, co tylko podkreśla, jak wielkim zainteresowaniem cieszy się polski bramkarz. Szczęsny, który ostatnio zanotował swoje pierwsze czyste konto w La Liga w bieżącym sezonie, jest obecnie w świetnej formie, co dodatkowo przyciąga uwagę fanów. Wspomniane nagranie nie tylko ukazuje fizyczne aspekty treningu bramkarza, ale również techniczne i taktyczne. Ćwiczenie, podczas którego Szczęsny musi dynamicznie wstawać, łapać i wykonywać rzuty, demonstruje jego siłę, zwinność i skupienie, które są kluczowe na jego pozycji. Dodatkowo, obecność Inakiego Peñi w tle rzuca światło na wewnętrzną rywalizację w zespole, która motywuje obu bramkarzy do ciężkiej pracy i ciągłego doskonalenia się. Fakt, że Hansi Flick oficjalnie ogłosił Szczęsnego jako bramkarza numer 1, dodatkowo zwiększa presję na Polaku, aby utrzymać wysoki poziom gry, zwłaszcza przed tak ważnymi meczami, jak zbliżające się starcie z Walencją w Pucharze Króla i nadchodzący mecz ligowy przeciwko Zalli. Zainteresowanie, jakim cieszy się nagranie treningu, jest również odzwierciedleniem rosnącej roli mediów społecznościowych w budowaniu relacji między klubami a ich fanami. Takie materiały nie tylko informują i bawią, ale również budują bliskość i zaangażowanie kibiców, co jest kluczowe dla współczesnego marketingu sportowego. Ogólnie rzecz biorąc, opublikowane treści nie tylko zwiększają zainteresowanie nadchodzącymi meczami FC Barcelona, ale także wzmocniły pozycję Szczęsnego jako kluczowego zawodnika w drużynie. Pokazując jednocześnie, że jego ciężka praca i poświęcenie są cenione zarówno przez trenera, jak i przez fanów na całym świecie.